No hejka. A więc co, lecimy z kontynuacją oczywiście naszej kochanej Duny, nie przedłużając, przechodzimy sobie już tutaj do tej oto pięknej pustynnej scenerii. Dobra, chwilka na połączenie się z serwerem, żeby wszystko tutaj mi zajarzyło. Lagi ustały. Dobra, szybkie nawadnianie się. Niestety nasz organizm jest wycieńczony, znaczy był, bo teraz już nie jest. Na razie bym przeczekał z budowaniem bazy, bo w sumie to planowałem zrobić ostatnio. Więc pewnie się zobaczymy tak naprawdę, kiedy już zapadnie noc, a ja zacznę budować moją bazę, którą w sumie, znaczy zacznę. Skończę budować moją bazę, którą zacząłem w ostatnim odcineczku. Montażysta i tak wszystko powycina. No i teraz właśnie jest to słońce przeklęte. Gdzie ja ją zacząłem budować? Gdzieś? Nie. To nie jest moja baza. Tam jest piasek, pustynia. Tutaj też sobie w ogóle bazę zaczął budować, ty. Patrzcie to. To jest baza? Nie. Przejście jakieś zwykłe. Dobra, muszę spierdzielać z tego słońca, bo zaraz zacznę się przegrzewać i dostanę udaru. Jak pewna youtuberka. O, to mi się zawsze przyda. Dobra, schodzę z tego słońca. Co to w ogóle? Aha, okej. To jest ten cały znacznik, ale ja go chyba tutaj nie stawiałem, nie? Przynajmniej nie pamiętam tego. Dobra, mogę się znowu nawodnić. No niech nastanie ta noc przeklęta. Ale jedna rzecz też mi się podoba. To na pewno będzie do zauważenia. Widzicie, jak tutaj pył się unosi? Ten taki pył pustynny. Fajnie to wygląda na scenerii, nie? Na tle właśnie tych wszystkich skał, tych tak naprawdę rozwalonych jakichś elementów z różnych samolotów, statków i tym podobne, to fajnie, jak ten pył się tak unosi. Dobra, ja ogólnie muszę teraz, znaczy nie muszę, ale chciałbym teraz skorzystać z okazji. Pozbieram sobie wszystko. Dwójeczka, skanujemy. Gdzie ja tą bazę budowałem? Bo ja ją gdzieś zacząłem, chyba że ktoś to zburzył. Bo też jest taka możliwość, bo ona stała właśnie gdzieś obok tej, nie? Tak mi się przynajmniej kojarzy, że gdzieś obok tego... Żeby to przeskanować, gdzie jest? O, tutaj jest taki fikuśny. Aha, plecak jest pełen, okej, dobra. Moja baza gdzieś stała tutaj, nie? Z drugiej strony. Ty, no chyba że ktoś ją zburzył. Bo mi się wydawało, że zaraz jak centralnie jak schodziłem od tych skał, to gdzieś tutaj stawiałem moją bazę. Tam jest jakaś budowla. Nawet nie wiem, czy tam nie był ten ołtarz. Nie, bo ołtarz jest tam. Tam jest coś innego, ale też wygląda jak jakieś wrota do ołtarzu. O, tam jest jakiś ziomek. Czekajcie, podejdę. A no tak, plecak mam pełen. Złomiasz czy nie złomiasz?
O kurde, no i sobie spadłem. Ziomek, poczekaj, nie strzelaj, ej! Patrz, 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 patrz. Pyk, krytyczne trafienie i zabiłem skurkobańca. To był jakiś zwiadowca.
Sorry to hear about your friends, but I warned them not to camp so close to the sand.
Mhm.
The worms have a long reach and a taste for luckless salvagers. Camp high up on rocky ground if you don't want to be worm food.
O, dobra. Mogę z niego coś zebrać? Nie mogę z niego nic zebrać. No tak, w sumie to pełen plecak, ale to co mogłem, to sobie już wziąłem. Możemy przejść i sobie wytworzyć coś. Jakieś apteczki. Apteczki zawsze mi się przydadzą. Co by nie mówić. Aha, no i nie mam w sumie więcej materiału, no to świetnie. Ale może też mogę wytworzyć coś innego, skoro mam full plecak. Okej. Nadajnik odrodzenia. W sumie to jeszcze jeden też mogę sobie wytworzyć, bo mi się przyda. O, jest noc, dobra. Lecimy budować sobie moją bazę. Tutaj ogólnie powstała jakaś baza. To chyba jest baza jakichś graczy, nie? Tak to przynajmniej wygląda. Dobra. Trzeba uważać na pustynię, bo tutaj oczywiście są czerwie. Czyli takie wielkie robale, jakby ktoś nie wiedział. Bo na przykład teraz sobie wejdziecie na odcinek, zobaczycie, o, gra w jakąś fajną gierkę. Co to za gierka? Oczywiście Dune Awakening. Ale dobra, zbuduję sobie gdzieś tej bazę. Tylko pod czym było budowanie bazy? Ósemeczka, dajemy sobie nadajniczek, pyk, cyk, myk. O, dobra, pod szósteczką było budowanie bazy, dobra. 6 i teraz czubek dachu, podłoga. R, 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 R. Fundament. Czekajcie, o co tutaj chodzi? Aha, brakuje materiałów. Zaraz, gdzie jest ta konsola subtelna? O, ja obecnie mam za mało materiałów, żeby ją zbudować, tak? Co ja tam potrzebowałem? Dobra, świetnie. Oczywiście nie mogę teraz nic z tym zrobić. No i jak ja to kocham. Dobra. Podnosimy sobie nadajnik, bo on jednak mi się teraz nie przyda. Ale ja ją już gdzieś sobie stawiałem, tylko teraz nie mogę przypomnieć, gdzie to było. I ogólnie to świetnie, bo tej też teraz nie wybuduję, gdyż nie mam oczywiście materiałów. No cudownie, nie? Się zapowiada kolejny odcinek. Zakończyłem ostatni odcinek na tym, że zacząłem sobie budować bazę. Teraz się okazuje, że nie wiadomo, gdzie jest ta baza, no bo czemu bym miał wiedzieć, gdzie ona jest, jak była gdzieś tutaj i po prostu magicznie mi zniknęła. Chyba że, nie wiem, jakiś robal ją zniszczył, ten czerw pustynny w sensie, bądź jakiś inny gracz. Ale nie mogę nigdzie znaleźć mojej bazy. I mało tego, plecak miałem no, plecak jest pełen, no i zajebiście, że jest pełen, jak ja teraz nie mogę nic zrobić, bo oczywiście, kurde lebele, mi brakuje materiałów. Dobra, brakuje materiałów. Nie no, świetnie, nie?
Okej, jeszcze się teraz zaciął mi serwer, nie? No, cudownie. Ja. No i nie, nic z tym nie zrobię. Brak dostępu. Nieziemsko. A ja ją gdzieś tutaj stawiałem. Samą konsolę. Teraz oczywiście kurczę jej nie ma, bo czemu miałaby być? Nieziemsko. Brakuje mi materiałów, nie mogę sobie zrobić bazy. Nieziemsko. Zaraz się jeszcze odwodnię, zakończy się gra. Ja pierdolę. Gorzej się nie dało zacząć tego odcinka, nie? Mogłem w sumie skończyć tą bazę na ostatnim odcinku, ale ja stwierdziłem, nie, dobra, wychodzę. W kolejnym odcinku sobie dokończymy bazę, od tego zaczniemy. No, to sobie właśnie zacząłem. Brakuje mi jebanych materiałów, zaraz się odwodnię. I ktoś zniszczył moją konsolę subtelną, przez którą teraz oczywiście nie mogę sobie zbudować mojej bazy. No niesamowite. Co ja potrzebuję do tego? Brakuje materiałów, ale kurwa jakich materiałów? Okej, dobra. No to musimy trochę się tego pozbyć, nie? Nie wiem, tak z 50... Kurczę, nie no, tyle to nie, z 50 tego wyrzucimy. Da się to wyrzucić? Anuluj. Dobra, może powytwarzam sobie inne rzeczy. I tak się pozbędę tamtego dziadostwa. Ja potrzebuję tego całego metalu, nie? Kurde mać, jeszcze spadłem. Nie, granitu nie chcę, chcę metal, potrzebuję metal. Odzyskiwać jak najwięcej metalu, żeby zbudować. O, dobra, co to jest? No dobra, wiem, że plecak jest pełen, no to jak mogę się pozbyć rzeczy z plecaka? Hello! Powinno być coś takiego, taka funkcja, żeby po prostu sobie wziąć i wywalić parę rzeczy. Ogniwo piaskowe. Nie no, twórcy gry musieli to jakoś przemyśleć. Jak wyrzucić rzeczy z tego jebanego plecaka? No zaraz mnie popierdoli. Nie mogę zbudować fundamentów, ponieważ mnie ta gra nienawidzi. Nie mogę zbudować niczego. Ale kurwa, nie umieszczę tej konsoli subtelnej, no. No nie mam metalu. Ej, no ja jestem teraz, nie wiem, w punkcie 0, nie? Nie, no niesamowite. No niesamowite, no przecież mnie zaraz tutaj coś rozsadzi, nie? Jak ta gra mnie nienawidzi. Zaraz będzie dzień, ja nic nie zrobiłem przez noc, przez którą tak naprawdę miałem robić. Nie, dobra, mam pomysł. Grotów się pozbędę. To jest jedyna myśl, która mi teraz przyszła do głowy, nie?
Dobra, proszę, powiedzcie, że teraz mogę zabrać. Tak. Kurwa, jest pełen. Sam jesteś pełen. Dobra, teraz muszę pójść się jeszcze nawodnić. Zaraz się odwodnię. Oczywiście nic nie zrobiłem, więc jeżeli widzu to widzisz i nie jest to jakoś dobrze pocięte, to tak, nic nie zrobiłem. Minęła sobie noc, się okazało, że mam pełen plecak, nie mogę wyrzucić tak naprawdę niepotrzebnych mi materiałów, które są w tym plecaku, bo twórcy gry o tym kurwa nie pomyśleli. Nie wiem, albo pomyśleli, a ja jestem za głupi, żeby ogarnąć, jak to zrobić. Nie mogę wybudować konsoli. Tą, którą wybudowałem, prawdopodobnie ktoś zniszczył, jak nie jakiś robal. Tak naprawdę, oj, tak naprawdę jestem w czarnej kropce. Dobra, stawiam sobie tutaj. I teraz tak, szósteczka. Mam materiał? Nie mam. Ile mi brakuje? Uzyskany metal. Przepraszam bardzo, czy ja go nie miałem przypadkiem więcej? Jakim kurwa prawem? Miałem go 19, teraz mam 12. Popierdoli mnie. Ta gra mnie nienawidzi. Ile teraz go mam? Jeżeli się znowu zmniejsza ilość, to naprawdę ja zaraz wychodzę z tej gry i się poddaję. Nie, mam 14. Dobra, już wszystko jasne. Słońce zaraz mnie dojedzie. O. Coś tutaj mi mignęło, coś tutaj było? Nie, nic. To tylko jakaś moja niestety gafa. No i tak mam ponad 2000 tej amunicji, więc w sumie jak się trochę pozbędę, to też nic złego. Pozbieram materiał, postawię od nowa sobie tę konsolę i wtedy zacznę budować bazę. Muszę ją skończyć, bo najwidoczniej jeżeli tej bazy nie skończę, to jakiś gagatek może mi ją w dosyć łatwy sposób zniszczyć. Teraz już to wiem. Wcześniej tego nie wiedziałem. Strzelamy sobie w powietrze, w skały, jakieś napisy. Dobra, napijemy się. Właśnie, muszę wejść jeszcze w moje umiejętności, nie? Dobra, na słońcu też mogę przemierzać. Nie, ty to spadaj. O, gdzieś jest jakiś metal. Teraz musimy się, wiecie, bawić troszkę w złomiarze i szukać pozostałości po jakichś wrakach, statkach. Co to jest? Nie, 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 nie. Nie zbieramy sobie różnych minerałów, zbieramy tylko sam metal. To jest ogniwo, to już pamiętam. Dobra, skanuję. Oj, proszę bardzo. Wpierw muszę przeskanować.
No. No, dziękuję. Plecak jest pełen. No to co, lecimy od nowa. Pozbędę się grotów. To jest obecnie jedyny mój sposób tak naprawdę na zrobienie miejsca w plecaku. Jeżeli ty, widzu, grałeś w Dune Awakening i wiesz, jak pozbyć się wszystkich niepotrzebnych rzeczy z plecaka, bo może jednak twórcy gry o tym pomyśleli, aczkolwiek nie wydaje mi się, to napisz mi komentarz, bo chciałbym w sumie to wiedzieć. A, niestety nie wiem, dobra. A, ten w ogóle jest na wykończeniu, nie? A, mój pistolet jest na wykończeniu, dobra. Nawet nie wiedziałem, że tutaj jest taki próg, który umożliwia mi zobaczenie stanu danej broni. Fajnie, fajnie. No w sumie tak, no na logikę, no każda broń się po czasie zużywa, nie? Więc fajnie, że o takich szczegółach pomyśleli twórcy gry, ale o tym, żeby wyrzucić niepotrzebne mi rzeczy i minerały i różne zbędne przedmioty, które pozbieram, to już nie pomyśleli, nie? Mogę je podzielić. Mogę je podzielić. Jakbym chciał, mogę je podzielić, zasyfić sobie miejsce w plecaku, ale wyrzucić ich nie mogę. Ciekawe, czy mi się zniszczy? Tak, zniszczy się. No i spoko. Aha, dobra. No świetnie. Ty, właśnie zaraz. Ekwipunek, zbadaj umiejętności, wytwarzanie. Ale co ja potrzebuję? A, nie, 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 drogi panie. Dobra, ile ja go mam? Jest, mogę już ją postawić, dobra. O, tylko teraz się zgubiłem. Skąd ja tak naprawdę przychodziłem? Dobra, już wiem, skąd przychodziłem. Stamtąd, dobra. Przez chwilę niestety straciłem orientację w terenie, ale już tak naprawdę odzyskałem. Odzyskałem punkt odniesienia, który pamiętam i dzięki któremu teraz dotrę do miejsca, w którym chcę postawić moją bazę. Dobra. Jest. Dobra, dobra. Stawiamy. Mamy to. I co dalej ja muszę zrobić? Ereczka. Mogę już budować? Gdybym się pozbył granitu. Halo, mogę, mogę. Aha. R. Chodzi o to, dobra. Jak? Ale jest umieszczona. Jak brak mocy, kurwa. No. I co dalej? Halo? Znaczy sublenna. To ma w sumie większy sens. Dobra. No i tutaj mam schowek, dobra. Co jest?
Okej. Dobra, czy nie wszystko tutaj mogę tak naprawdę przechować? Dobra, ale już coś mam, to mi się podoba. Dobra, teraz pasuje. Tam pewnie będą jakieś elementy. Dobra, mam to tutaj. Podskoczymy sobie kawałek do przodu, bo to jest ta umiejętność. Dobra, ziomuś, tak naprawdę to spadaj.
Camp's so close to the sand.
Dobra, to jest to samo. Czyli stary dziad, który nam pierdzieli, że nie możemy rozbijać tam obozu przez robale, bla bla bla.
The worms have a long reach and a taste for luckless salvagers. Camp high up on rocky ground.
Ja muszę ogarnąć sobie metal. Ojej, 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 dobra. Zejdę tutaj. Dobra, nic, nieważne. Nie, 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 tego nie chcę. Tam nas szukają nasi wrogowie. Szczerze mam ich głęboko w 4 literach, czyli mojej pięknej, soczystej pupci. Dobra. Analizujemy. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i wracamy tutaj. Brak mocy, dobra. Brak mocy to jedno. I okej. Dobra, musimy go postawić. Jest, mamy, w końcu się mi coś udało. Aj, jeszcze teraz użyłem niepotrzebnie mocy. Jak ja to mam połączyć? Kurwa, zaraz się odwodnię. Aha, ja już nawet biec nie mogę. Leć, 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 leć. Zabieram przy okazji. Na pewno mi się przyda. Leć, ziomuś, leć, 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 leć. Dobra, muszę się nawodnić. Jest coraz lepiej, jest coraz lepiej. No i to mogę ogólnie... No dobra. Aha. No okej, niech tak będzie. Okej. Dobra, jest, w końcu to mam. Dobra, i teraz tak, szósteczka, R. Potrzebuję teraz granitu. No zajebiście, nie? Gdzie ja mam granit? Chyba tu, nie? F, zarządzaj. Sowek.
Dobra. No. Ej, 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 zaraz. Kurwa. No dobra, niech będzie coś takiego. Ja pierdolę. Wy to widzicie? Dobra, trochę odwaliłem, nie? Jest teraz, bo budowniczy zawsze da radę. Hehe, no i cyk, pyk, myk, bawimy się tutaj normalnie w Boba budowniczego. Ty. Przyda nam się w sumie wejście, nie? <laughs> Ja tak sobie robię te ściany, a zapomniałem o wejściu, dobra. Nie! Kurwa, no nie. No po prostu, no kurwa, no nie.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Mam autyzm. A, dobra, jednak nie mam. Dobra, robimy sobie coś takiego. Okej, teraz po kolei. Szkoda, że nie da się tego na raz zrobić, no ale mniejsza o to. Tym się będę martwił później. Nie da się to w ogóle? Nie, nie da się. Siódemeczka, szósteczka, dobra. Co to było? Kurwa, co to było? Dobra, chyba nic. Dobra, i teraz muszę zbudować dach, nie? Dobra, w sumie taki to sobie też zbuduję. Schody bym jeszcze chciał sobie zrobić, więc zrobię sobie schody. Patrzcie, jaką bazę teraz zostawimy, to będzie taka fortyfikacja fajna. Tutaj schody, tutaj schody. <laughs> Teraz się czuję jak w Fortnite, nie? Dobra, R-eczka, R, R, halo, halo, R. Aha, 7, a 6, R. Ściana. Dobra, mam to, mam. Się jeszcze zabiję. Najwyżej pójdę zbierać materiał i to będzie, wiecie, stricte odcinek, jak sobie buduję domek. Bo budowniczy zawsze da radę. No i właśnie skończył mi się materiał, dobra. Tak czy inaczej, wychodzę, lecę zbierać materiał. Znowu się odwadnię, więc od razu pójdę sobie tutaj do góry. Ale to w niczym mi teraz nie przeszkadza, mam przynajmniej cel, który teraz muszę wykonać. Czyli tak, jak przedtem nie chciałem znowu granitu i nie chciałem niczego zbierać, to teraz znowu będę chciał to zbierać, a póki jest noc, to mogę to dosyć szybko zrobić i raczej teraz nie natrafię na żadne podłe robale, które będą na mnie polowały, czyli na te czerwie pustynne. Dobra, a że wszystkie takie skały, granity, nie granity, minerały mi potrzebne są właśnie tutaj, to sobie chodzimy i zbieramy. Halo, czemu nie mogę tego przeskanować? O, dobra, mogę. No i precyzyjny jak w CS-ku, nie?
One HP.
Nikt tego nie widział, nie? Dobra, lecę, lecę, lecę. Trzeba zbierać, zbierać te wszystkie różne potrzebne mi materiały do budowy, bo chcę mieć już swoją bazę. W sumie to mogłem zrobić ją mniejszą, ale bym wtedy poszedł na łatwiznę. Ja chcę mieć dopracowaną bazę. Co to jest? Jaki też sobie wezmę. A, to jest miedź. To w sumie miedzi nie potrzebuję. Więc cóż, żegnam was bardzo serdecznie, moje kotki kolorowe. Do następnego odcinka, do następnego, bo ja już dzisiaj się załamałem psychicznie. Cześć, cześć!